Wiesz co, bo myślę, że jest tak, że myśmy przyjechali tutaj późno i dlatego zalało drogę.
Tu jest rzeźba. Shimshal.
Shimshal, sześćdziesiąt kilometrów offa. Za chwilę będziemy skręcać w prawo, tam między góry. No i piąć się. Dzisiaj mamy dwa i pół tysiąca metrów do zrobienia tam.
Do góry?
Więc tak, dwa i pół tysiąca przewyższeń. Podobno. Ja nie wiem, na ile to jest e, prawdziwa informacja.
O.
Garmin pokazuje, jakbyśmy ten most mieli przekroczyć.
Ten rozwalony.
Nie, nie, nie. To obok jest taki, który jest dobry.
Mhm.
I wiesz co, jest tam jakaś droga dojazdowa, ale, ale nie stamtąd.
No.
Tamta droga chyba została wymyta, stara. I wydaje mi się, że pod nami jest jeszcze droga, czyli musiałby być zjazd gdzieś wcześniej.
Shimshal, tak, dobra. To tu.
No ale nie ma drogowskazu, faktycznie, kurde.
Jest, jest, jest.
Gdzie?
No, a czy te na tych tych jest, wiesz? O, na tych tablicach, tak.
Na tablicach. No więc dobrze, że nie, nie wepchnęliśmy się w tamtą drogę, bo ostatecznie się kończyła niczym.
No. Czyli którym mostem będziemy jechać?
Tym prawym.
Tym prawym.
Tym sznurkowym jeszcze.
Tak.
No teraz chyba mu, jakby ten, budują nowy. Tu się sypie.
Ale szeroki ten most.
Tak.
Halo.
Szeroki i dobry.
Tak. No i już jest na y, drogowskaz na Shimshal Tourist, coś tam.
Tak. No jest pięknie. To jest jakaś nowy dopływ. To myśmy tutaj jeszcze nie byli nad tym dopływem.
Tak.
No i tutaj w sumie tylko jeepy jeżdżą, nie?
O!
Wow.
O!
<laughs> Dobra jest, nie?
No.
A jak wycięta w skałach tam.
Tak.
No to jest dobra jest ta droga.
Wow. O. Wow, tutaj nie wiadomo, czy schodzić na środek bardziej, bo te skały jakby ci w kask miały dać za chwilę, nie?
Tak, trzeba się uchylać. Powiem ci, prawa strona też nie jest jakaś komfortowa. Zwłaszcza w tym, z tym luźnym kamieniem na środku. On dosyć wytrąca z równowagi.
O, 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 o. Uwaga, zatrzymałam się niepotrzebnie, ale nie wiedziałam, co z tym zrobić.
Wiesz co, to jest świeże, świeże osuwisko.
Osuwisko.
Że tak, ja spróbuję pojechać, zobaczę, co jest dalej i opowiem ci o tym, jak to wygląda, dobra?
Dobra. Dobra, przejdziesz obok mnie? O.
Dobra. Jestem na dole.
Dobra, dam radę. E, tu już jest spoko.
Wiesz co, bo myślę, że jest tak, że myśmy przyjechali tutaj późno i dlatego zalało drogę.
Tu jest rzeźba. Nie wiem, czy sobie w ogóle Shimshalu nie podarować.
W ogóle, co?
No. Shimshal Shimshalem, piękna droga, nie?
No.
Ale myślę, że tak, o tej porze roku już jest wszystko pozalewane. To nie jest kwestia tylko tego, nie?
Tak.
Ostatnio dużo padało. Tam jest moim zdaniem dalej zalana ta droga też.
Po drugiej stronie.
No, tak.
Może tak być. Ja pogadamy z nim, co?
No, tak.
Dobra, plan jest taki, żeby to przejechać, bo podobno to najpiękniejsza droga. Gotowa?
No ja tak, tylko że ty jedziesz pierwszy, tak? A ja czekam, czy jak robimy?
Tak, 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 czekasz.
Tak.
Czekasz, ja przejadę, wrócę się po kamieniach czy coś, wiesz.
Tak, tak. A, powodzenia.
Wow, wow.
Mm, ale pięknie.
Wow. Buty mokre.
Buty mokre, nie?
Tak, nie jest to trudne. O, o, tutaj końcówka jest taka, że trzeba trzymać się już bardziej środka. Ale buty mokre.
Wow, to nie są buty mokre. Ja jestem cała mokra.
Dobra. Thank you!
Uuu.
No to już jest, powiem ci, wymagająca droga. Z pełnym bagażem to muszę się pilnować.
No.
Na każdy najmniejszy, wiesz, ten ruch reagować. A ruchów jest dużo, bo jest luźne podłoże.
Jeszcze się... I nawierzchnia się zmienia bardzo.
O, czekaj, bo oni chcą nas wyprzedzić chyba.
Dobra. To zjedź na lewo, nie?
Tak, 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 już ich nie. Tak. Lokalsi na lekko nas tutaj wzięli ten śpiworek, co leżał.
No tak. No, to dobrze.
Bo ja im tak pokazałem, że to nie nasz.
Ale pycą, nie?
Dobrze. Tak, tak. Wiesz co, przyzwyczajeni są do tego oraz motocykl jest więcej niż połowę lżejszy.
No i nie mają boczków. Ja tu się boję, że zahaczę sakwą.
Tak.
Więc schodzę na ten luźny środek.
Słuchaj, my sobie jedziemy swoje, oni jadą swoje.
Tak. Tak.
Różne pojazdy, różne prędkości.
O,
O właśnie. Myślę, że na luźnym masa robi swoje, wiesz?
tak.
Tu nasypało się świeżego.
<laughs> Trzeba lisić.
Trzeba lisić.
O.
A jakoś mam wrażenie, że gorzej dzisiaj jeżdżę.
Wiesz co, bo się nie rozjeździłaś.
Tak, i może to jest zmęczenie też. Pamiętasz, mówiłam ci w Jaku, że najchętniej bym poszła spać.
Tak, to, to na pewno jest zmęczenie. Wodę musisz pamiętać pić, bo może dzisiaj mało piłaś.
Tak. A tak. Bym.
Tak, i nie za gorąco. Wymagająco. No ale widzisz, motki uciekły nam niby, wiesz, na tym fragmencie, który oni dobrze znają, a ja ich cały czas widzę. Czyli wiesz, to taka prędkość była na chwilę, a wcale nie uciekają dalej.
No.
Ja tutaj się trzymam, uuu, jaka tu jama ładna. Jama, jama, jama. Ja tutaj się trzymam kot tak yy, krawędzi tego yy, kolejny, wiesz?
Tak, ja też, no.
Żeby pamiętać o bagażu, żeby się nie odbić od skały.
Tak.
Oj, popatrz do góry.
No. Nie no, droga jest w ogóle kosząca. Ło. Ło. No, nie. O. Ło.
Tak.
Ale powiem ci, porę na jazdę sobie wybraliśmy najlepszą chyba pod kątem światła.
No, tak. Pod kątem światła tak. Pod kątem rzeki gorzej.
No wiesz co, poszło dobrze.
Tak, no, to prawda, poszło dobrze.
Tyle, że mamy buty mokre, no ale co, no to mamy buty mokre. Tu jest następny landslide. O, ten jest trudny. Wow. Muszę cię zaasekurować, poczekaj.
Za późno!
To jedź dalej, pupa do tyłu i gaz.
Czekaj, bo się za...
O, dobra, ja się przy... poprzebijałem. Kopiesz się, nie? Dobra, już ci idę pomóc. Zakopałem się. To, to oni cię będą wypychać pewnie. Chcieli.
No. Pewnie idą mnie uratować. Spoko! Shanti, shanti, it's okay. Don't worry. Don't worry, it's okay. Yeah.
A,
I was tired, I wanted to rest a little bit.
<laughs> perfect, it's okay.
It's okay.
<laughs> Czekaj. Moment.
O.
Go, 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 go.
To musimy się zastanowić, jak to zrobić, nie?
Sposób na to jest taki. Wychodzisz z motocykla spod spodu, bo on leży na sakwach, nie?
No. Tak.
Wychodzisz spod motocykla, prawą nogę dajesz na pega, a lewą na skarpę.
No. No.
Odbijasz się od skarpy.
Okej.
Tak. I teraz tak, jesteś na skarpie? Ok.
Tak.
I teraz łapiesz za kierownicę, kierownica w lewo i ciągniemy, nie? Trzy, cztery, hopa. Widzisz? To jest proste.
Tak. Tak.
Motocykl jest cięższy, więc y, dlatego zrobiliśmy to we dwójkę. Jakby to był liść, to odbijasz się i jedziesz, nie?
Tak. Tak jest.
Dobra, twoim zadaniem jest tak. Przebić się przez to gruzowisko. Ja cię będę pchał, bo najprawdopodobniej nie złapiesz prędkości, bo już się zakopałaś, nie?
Nie złapię. Tak.
Wychodzisz na lewą i trzymasz się lewej i jedziesz, nie? Oni tam coś manewrują.
Aha.
Zawracają.
No, dobra.
Gotowa? Ach! Dobrze, jeszcze raz, więcej gazu. Super. Good. Zrobione.
Powiem ci, na drona to jest chyba, wiesz?
Jednak
Tutaj staję, żeby nas mogli minąć. Bo ja nie wiem, czy dasz radę podejść do niego, czy lądować na ziemi.
dam radę podejść.
Dobra, ląduję. Trzymaj, trzymaj.
Spoko, znam go trochę.
Dobra, super, znasz go. Perfekt. Powiem ci, szybko dość jedzie, nie?
Tak.
Może się spieszy gdzieś.
Może, wiesz co, może zna tą drogę.
Ma żelazko na gazie.
Nie wiem, czy tu po prawej się nie przytuli.
Tak, jak widzisz miejsce, to przytulamy się.
O, super.
Zmieścisz się?
Tak.
Czy jeszcze podjechać?
Nie, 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 zmieszczę się.
Dobra. To czekam tu.
Tak. Powinien przejść.
Tak.
Wszystko jest w porządku.
No, szybko jedzie.
O, zna drogę.
Uuu. Ale zwolnił też. O.
Dobra.
Dobra.
Od kopani kropka p l.
Od kopani kropka p l, tak. Ale tu chyba kluczowe się schować.
Tak.
Jak widzisz, że coś jedzie.
Ja wolę być od ściany.
Ja też. O, na przykład tu też wolę. Nosi na takim żwirowisku.
Tak. Bo my się tutaj tak podzieliliśmy zadaniami. My mamy zadanie przejechać, a żwir ma za zadanie nosić.
Tak. Uuu, uuu. Kręci się w głowie, jak popatrzysz w dół.
No, rozwala, powiem ci, system od punktów odniesienia.
Tak.
Nie wiem, ile tu jest w dół. Ale w sumie to chyba powyżej pięciu metrów, no powyżej dziesięciu metrów to już chyba przestaje mieć znaczenie.
O, patrz, jaka skała, taki nawis.
No, no. Przecudna kraina.
A tu im się chyba osypuje ta droga niestety.
No i trąbienie ma głęboki sens. Chyba że kierowca ma radio na cały regulator i się dobrze bawi. Ja tu muszę stanąć, sfilmować tamtą dziurę, bo słuchaj, z tamtego kanionu po lewej wypływa czarna woda.
No.
Taka jak myśmy przekraczali.
Dobra, ja tu... Okej. Kotek?
Jestem.
Dobrze.
O, jak ładnie.
Zatrzymało mnie tu na zakręcie. O, jak ładnie.
Tak. Nie wiem, co to było.
Mm.
Może ktoś tutaj...
Grób.
Grób?
Tak.
Dobra. Tak. What happened?
Do you have wrench or something? We need to open the bolt. Sorry, sorry. Do you have wrench or something? We need to open the bolt.
E, klucz, wręcz.
There is an issue on the bike.
Klucz do kół. Tak, dobra. Chciałam się przesunąć tak, żebym mogła, wiesz? Stanąć. Hello. So what happened?
Yeah, this is uh,
What do you need?
yeah, we need.
You need to open this. Ah, open this, okay. Probably widzę, że już próbowali chyba wszystkim, ale teraz się uda też.
Okej. A to taka mała śrubeczka.
Okay. Maybe. No, not yet.
You are speaking Polish.
Wait uh,
Yes.
Yeah, yeah.
for um, you need uh, this one and this one.
Yeah, yeah, this one. Yeah, yeah.
Okay. E, twoją narzędziówkę weźmij.
Dobra.
This is your first time in Pakistan or you have visited before? This.
Sorry?
This your first time here?
First time, first time in Pakistan.
Yeah, yeah.
Okej.
But five months we are here.
Okay.
Dobra, puść.
Okay.
Yeah, come by Iran, Turkey, Greece.
Try this one. Will be good. Okay, then opposite side. This one, this side, this side. Yeah.
Uuu, good.
Good.
Yep.
You are eighteen.
Thank you.
No, no problem.
Bitna. You should go, you try to open that.
That's it?
Yeah.
Yeah, okay. Thank you.
To nie koniec przygód. Do wiosek w dolinie Shimshal zostało nam jeszcze kilkanaście kilometrów. Czy dojechaliśmy szczęśliwie na kołach? Co robiliśmy w dolinie? Jak wyglądała droga powrotna? Jak zmieniło się rozlewisko rzeczne na początku tej drogi? O tym wszystkim opowiem w następnym odcinku. Zasubskrybuj kanał i kliknij dzwonek, aby nie przegapić.